Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer. Witajcie w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jesteśmy na mapie Himmelsdorf, co ja mówię? Boże, no oglądałem się dziwnych filmów i mówię Himmelsdorf. Oczywiście jest to Himmelsdorf w trybie bitwy spotkaniowej. A naszym protagonistą jest Spich w jego ARL-u 44. I co tu się teraz stało? Type T34, no sorry, lol. What the fuck, co to miało być? Koleś. No nic, dobra. Na wstępie powiem, że to nie przeszkodziło Spichowi w wykręceniu epickiej bitwy. Jest to trzecia bitwa, jeśli chodzi o doświadczenie, zdobyte na Himmelsdorfie w ARL-u 49, 44. I co mogę wam powiedzieć o tym czołgu? Sam go nie posiadam. Jest bardzo, ale to bardzo chwalony. A tylko dlatego, ponieważ ma epickie działo, tak? Spójrzcie tylko na tę penetrację. 212 penetracji, 240 uszkodzeń na szóstym tierze. 212 penetracji. Te działo jest OP, jeśli chodzi o penetrację. A na złocie mamy jeszcze więcej, ponieważ 259. No i oczywiście mamy jeszcze HEK, jest 320 uszkodzeń, 45 penetracji. I to było na tyle. Cóż, dostaniemy tutaj obrońcę, dostaniemy tutaj stalową ścianę, Radleya Waltersa, co jeszcze tam będzie, Top Guna. Tak więc, no naprawdę, bitwa życia, jeśli chodzi o ARL-a. A właśnie, nie powiedziałem w ogóle, co to jest za czołg, tak? Jest to Hatek szóstego oczywiście tieru, francuski Heavik. Po nieszczęsnym BDR-ze jest właśnie oto taka maszynka. Ale co mogę powiedzieć? W każdej linii znajdzie się czołg, którego no dosłownie nie można zdzierżyć. No i w takiej linii na przykład są takie BDR-y na przykład. Nie mówię już o takich naprawdę niskich tierach jak chociażby MX-40, którego ja zdzierżyć nie mogłem. Tak zwane mięsne MX, jeśli ktoś kojarzy, to gratuluję. No i zobacz, jest 5-10, nikogo nie ma na kapie. No a Spich, cóż, nie stracił ani troszkę HP.
No, dopiero teraz M6 przebiła. No ale zobaczcie, 6 strzałów oddanych, 1381 DMG. No i co tu się stanie? M6 nie może przebić. Mały kocioł, ponieważ nie wiadomo, gdzie strzelać. No i gdzie się zdecydujemy strzelić? No dokładnie. Jak wykańczać to po kolei, żeby nie było żadnych pustych przelotów. I w razie, żeby nam nic nie strzelało po plecach. No i warto wspomnieć tak, że na szóstych tierach no nikt nie zagrozi ARL-owi, jeśli chodzi o penetrację. No, on przebije po prostu sobie wszystko, tak? Przebije wszystko jak leci. Tutaj KW1S. Nie wiem, czemu nie strzeliło, może było na reloadzie akurat. Ale jakby nie patrzeć... O, pięknie, jeden hit i jeden trup. Jakby nie patrzeć, mogłyby zdjąć Spicha bez problemu na jeden strzał. No i zobaczmy. W ogóle nie czai się na Spicha, tak więc jego problem. Mamy piątego fraga i zobaczcie, jest 12-14. Spich został sam. Ale tutaj mamy T34, które zostało zdjęte. Zaraz prawdopodobnie zostanie zdjęta M7 i na kapie został tylko czwarty tier, który nic nie może zrobić. Nikt nic nie może zrobić. Jest to Panzer 3. No sorry chłopie, ale tam za dużo nie zrobisz. No dokładnie. Zobaczcie, 9 fragów to nie jest, ale jest 7 fragów. 2,5 tysiąca DMG. Tak, drużyna powinna podziękować Spichowi, ponieważ oni nie zrobili za dużo, ale tym samym dali popis dla Spicha, tak, mógł się wykazać tutaj. I jedzie on na kapa, tak? Przyspieszmy to trochę. Chociaż na dwójeczkę. No i zobaczymy, czy one-shotuje kolegę, czy nie zone-shotuje. Oczywiście nie patrzcie, że na kapie są dwie osoby, ponieważ przyspieszyłem to i dlatego tak pokazuję. Całkiem ciekawe. A tak, widzę tutaj się kolega <laughs> bawi. Okej. Jest przeciwnik.
I zobaczmy. 10 sekund do skapowania. I piękny strzał z woleja. Obrońca wpadł. Ósmy frag wpadł. 2,5 tysiąca DMG. Bardzo zacna bitwa. No i cóż, dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. A tymczasem trzymajcie się. Pa, pa.